Dzień dobry, dzień dobry baranki. Dzień dobry baranki. Czerwiec się zaczyna i czytanie dla Was. Czytanie dla Was. Czerwiec. Czerwiec. Czerwiec i barany. Praca, finanse, znajomości. Z czym trzeba się zmierzyć, tak? Z czym tutaj? Ha! Karta świat. Baranki. Czyli może sporo osób już po tych zluzowaniach wyjedzie z powrotem za granicę spod znaku barana. Natomiast no, karta świat jedna z lepszych kart tarota, także tutaj wiatr w skrzydła, moi drodzy, łapcie. Co Wam będzie w tym pomagać lub kto? Dwójka denarów. No tu jest jeszcze proces decyzyjny właśnie, ale zobaczcie, no jednak osoba wyjeżdża, prawda? Bo jeszcze wahanie się, wahanie, wahanie, wahanie. Lub może karty podpowiadają, no zastanów się. Bo ja to mówię, że już tak pewnik, wow, jedź, tak? Ale może zastanów się nad możliwością, bo taka możliwość tu może się pojawić. Weź to pod uwagę, tak? Zdecyduj się w końcu, gdzie ty jesteś, tu czy tam. O czym się dowiecie? No ósemka buław, jakieś wiadomości tutaj do Was dotrą lub też trzeba będzie się udać w podróż. Czyli mamy już praktycznie trzy karty mówiące o przemieszczaniu się, o czymś takim nagłym, spektakularnym, o wiadomościach. Może oczekujecie tych wiadomości, może i tak być. Na czym się opieracie? No ósemka. No tak, no wyrwalibyście po prostu... Słuchajcie, no to może być historia osoby, która na przykład kiedyś tam przed koronawirusem pojechała sobie na przykład, nie wiem, do Anglii, nie zdążyła wrócić i teraz tam siedzi, lub w każdym innym kraju, mi tak Anglia przyszła do głowy, w każdym innym kraju i tacy czujecie się uwięzieni, bez mocy, że tak powiem, wyrwania się, a tu ten czerwiec daje takie możliwości, przyjdą dobre informacje, że będziecie mogli zrobić w końcu krok do przodu, jakąś decyzję podjąć, gdzieś pojechać lub dokądś wrócić, w zależności od sytuacji. Co spowodowało taką sytuację zablokowania? Wieża. Wieża. A nagła. Wieża przede wszystkim, całe szczęście wystąpiła w przeszłości, czyli takie łobudu na łeb spadło, krótko mówiąc, i spowodowało to poczucie izolacji, odcięcia.
Niemożność podjęcia działania, niemożność znalezienia rozwiązania sytuacji. A teraz tam daradam przychodzi czerwiec i mówi: wiatr zacznie ci wiać w skrzydła, tylko weź się w końcu zdecyduj, czego ty chcesz, jak ty chcesz, z kim ty chcesz i fruń do przodu, możesz gdzieś jechać nawet, bo no taki ten czerwiec tutaj się dla was zapowiada. O czym się dowiecie? No myślę, że jeszcze nie do końca rozeznacie w sytuacji, bo jest tu karta księżyca. Więc akurat no o czym się dowiecie? No dowiecie się o tym, że coś jest jeszcze przed wami ukryte, niewyjaśnione. Nie będzie klarowności w tej sprawie. Może już ten świat woła, daje możliwości, ale jeszcze środek czerwca to tu jeszcze jest sporo rzeczy do wyjaśnienia. Jak sobie dacie z tym radę? Piątka kielichów. No czego tu żałować? Moi drodzy, no czego tu żałować? Czego? Tej wieży, że się zawaliło, że musiało się widocznie. Skoro się zawaliło, to musiało. No nie ma innej opcji. I nie ma co żyć przeszłością. Mleko się rozlało. Kochani, do przodu ruszajcie. Macie opcje, macie możliwości, jakieś propozycje się pojawią, a wyście się tak tutaj właśnie, o, w tej ósemce tak przyczaili, rozmyślacie o tym, co było, a macie przed sobą naprawdę piękne możliwości. Trochę pracy, takiego jakiegoś powera może cieplej się zrobi. Z otoczenia. No to już mamy może tutaj sprawcę, winowajcę, rycerza buław. Przepraszam, mieczy. On się pojawia szybko w waszym życiu i szybko znika. To są szybkie sprawy do załatwienia. Jeśli komuś potrzebny jest kontakt z prawnikiem, żeby wyrwać się z tego osaczenia, to proszę to jak najbardziej zrobić. Takową osobę znajdziecie w swoim najbliższym otoczeniu, tak? To jest osoba, która pomoże w sytuacji. Trzeba się kontaktować. Jeżeli zaś czekacie na wiadomości od tego człowieka, może to jest ktoś bliski, to był ktoś bliski waszemu sercu. I zadajecie pytanie, czy on, ona się ze mną skontaktuje, tak skontaktuje się. Tylko nie wiem, moi drodzy, co wam z tego kontaktu przyjdzie. Bo tutaj i tak, i tak prawdy się nie dowiecie. Na co macie ochotę? Mag. Karta maga. Finał.
No macie przepiękne karty wstąpienia na nową ścieżkę życiową w czerwcu, na szczęśliwie pożegnanie się z tym, co było negatywne, z tym, co Was blokowało, z tym, czego lub z tym lub kim, kogo już mieliście dość. I mam taką prośbę do Was. Jeżeli rycerz mieczy, bliźnięta, waga, wodnik, to jest ktoś z Waszej przeszłości i teraz się odezwie, kochani, nie wchodźcie drugi raz do tej samej wody, bo i tak się prawdy nie dowiecie. Więc już może lepiej nie dociekać co, jak, dlaczego i mnożyć sobie te blokady swoje, tylko zostać magiem, stworzyć swoją nową przyszłość, nową rzeczywistość, zaryzykować, wyjechać, podążyć gdzieś w nowe środowisko, w nowe miejsce i wyjść z tej swojej klatki, z tego zamknięcia swojego. Jeszcze tutaj, kim jest rycerz mieczy? Czy to jest nowa osoba? Może to, bo to jest może nowa osoba, ja powiedziałam, że z przeszłości, to nie wraca, a może to nowa. Ósemka pentakli. Jeśli osoba, no to dzieło na ukończeniu. I znowu, nie mam tu jasności w tym, bo z jednej strony dzieło na ukończeniu faktycznie mówi o osobie z przeszłości, która Wam krwi napsuła, więc zakończcie już te sprawy właśnie z tąże osobą i nie pozwólcie jej wrócić z powrotem w Wasze życie. Jeżeli z innej strony jest to karta wasze, to jest pozycja wasze otoczenie, ósemka pentakli, rycerz mieczy jako posłaniec informacji w sprawach pracy. I wtedy, o właśnie, ten wiatr w żagle, czyli to wszystko takie szybkie jest. To taka okazja, którą dobrze usłyszeć, przyjąć ją do wiadomości i szybciutko wprawić w ruch, wprawić w działanie, wyjść z tego swojego zamknięcia, tak? Z tej swojego gniazdka, które sobie uwiliście i ta norka taka wymoszczona tam, cieplutko jest, owszem, no może i tak przytulnie, no ale kiedyś trzeba wyjść. A teraz jest szansa. Także moi drodzy, łapcie szansę w czerwcu. Myślę, że dość przełomowy miesiąc dla Waszych związków oraz dla Waszych karier, krótko mówiąc. Jeśli kariera, jeśli praca, to nawet połączona z dalszym wyjazdem lub powrotem tu. Jeśli relacja, to z kimś, kogo możecie poznać w pracy lub osoba, z którą będziecie rozmawiać o pracy. Nie wpuszczajcie w swoje życie ponownie kogoś, kto Wam krwi tą wieżą napsuł. Dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam w lipcu.